Elo sobie, z tej strony Jacho i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta i mam shadery nie bez powodu. Dlatego, że no trochę się nasze pustynne miasto rozwinęło. Też nie bez powodu mam tutaj właśnie Potion of Swiftness. I właśnie chcę wam pokazać, co się rozwinęło. Już ogólnie widzicie tutaj jakieś takie coś. Ale do tego za chwilę przejdziemy. Bo tu mamy jedną też bardzo ważną rzecz. To jest fontanna zostanie stolicą Jackowa w dniu 14.09.2024, czyli już trochę... O, akurat miesiąc temu jak to nagrywam. Ale jednak na pewno już widzieliście. Ale też mi się wydaje, że tych świateł, ale światła są nieważne. Tutaj mamy dzielnicę imienia króla Opana jakiegoś. Więc widzowie, ja już sobie wypiję pierwszą potkę szybkości. I na szybkości właśnie polecimy. Pokazać wam tutaj tą dzielnicę wzdłuż. Więc tak, tu mamy blok. W bloku nic tam nie da się wejść. No, tam są niby wystrojone wnętrze, żeby tak to pusto nie wyglądało. Później mamy, o, ten wieżowiec. To nie, w nim też nic nie ma. Nie wiem, kiedyś może coś się tutaj zrobi. O, supermarket. On jest bardzo ciekawy, bo tu była limitowana edycja Herobrine jakichś strojów, no ale się skończyła. No jak widzicie, tu mamy kasy. Jakby w supermarkecie też nic raczej nie ma w tych beczkach i w ogóle. Po drugiej stronie mamy Burger Kinga. W Burger Kingu też nic na razie nie ma, więc jest tutaj dużo rzeczy pustych. Tu ogólnie mamy jakąś taką starą kamienicę poniszczoną, w której, jak sądzicie, oczywiście, że nic nie ma. Później mamy szpital. Szpital w mieście Jachowo. Tu mamy windę jakby. Tutaj mamy schody, ja sobie pójdę schodami. I tutaj mamy salę. I tu mamy przypadki. Jest przypadek lekki. Nie gadam masz. Więc widzowie, mamy tutaj jakiś przypadek lekki. On jest jakby ostatni w kolejce przed tymi, no, żeby... Jest przypadek średni, jest drugi w kolejce. Jest przypadek ciężki, jest pierwszy w kolejce. Dlatego, że no, przypadek lekki no, jest najlżejszy i on musi przepuścić tych dwóch, nie? Chyba kumacie, nie wiem, czy tak jest w normalnych szpitalach, no ale mamy tutaj taką salę operacyjną jakąś.
Jedną. Tutaj mamy taką jakąś salę z łóżkami. Ogólnie to Filipek się robił. I do góry mamy jeszcze jakieś inne rzeczy. Na przykład takie coś. Czy komputerek, nie wiem, tutaj ktoś pracuje na przykład. Więc ogólnie do góry jeszcze coś jest? Nie, nie ma. Więc ogólnie w tym szpitalu też nic raczej nie ma. Więc wychodzimy. A i tu jest jeszcze recepcja. I w nim są tylko flagi szpitala, nie wiem po co. O, jest jeszcze jeden domek taki, co był na sprzedaż. Filipek się go kupił. No nie wiem, co on w nim trzyma, no. No nie wiem, czy to jest enchanting na 30 level. Tutaj nic nie ma. Tu nie ma. Nie wiem, <laughs> przejrzymy te rzeczy. Nie, nic nie było. Sobie schodzę. I widzowie, to tyle, jeżeli chodzi o tą część. Więc szybko piję potkę. I się... A, jeszcze tutaj. Chciałem wam powiedzieć, że się już widzimy przy stadionie, ale jeszcze musimy tutaj iść, bo tutaj są te rzeczy. Tu ogólnie wjeżdżamy i jest... O proszę, taka wieża Eiffla to chyba miała być, no tak średnio wyszło, ale taki wieżowiec fajny jest. Mamy sąd. Sąd stołeczny, o proszę. Będzie jeszcze taki, no, inny trochę może, ale to jest taki sąd. I tu mamy jeszcze bank. Bank Jachowo. Chodzimy, on nawet jeszcze nie jest oświetlony, bo to jest najnowsza budowla. Nawet Jacho banknotu nie ma w bankomatach. Więc widzowie, widzimy się już przy stadionie, choć w sumie już nawet stadion widzimy, więc mogę tam tak sobie szybko dobiec. I tak, no to jest stadion. To jest stadion drużyny Jachowo Króle, na którym no graliśmy mecz tam w jednym z ostatnich odcinków. Więc sobie do niego wbijemy. Może na początku na zewnątrz wam pokażę. Tu są jakieś itemki, które są do budowania naszej układzie, używałem. Tu mamy autobus Jachowo Króli. O, trzeba jakoś wbić. No w nim też nic nie ma. Tutaj później mamy autka takie. Tu jest parking ogólnie. Więc sobie przejdziemy dookoła to. O, taki blok leży. No, zniknął akurat. No to jest ogólnie parking. O! Filipek się dołączył, dobra. Ale mamy tak, parking.
Tu jest podziemny parking i on jest płatny, to jest najlepsze. On jest płatny, zapłata za parking. O, napisał wam. Tutaj ogólnie płacimy Jacho banknotami, tu się wrzuca. A, jest 1 RC za godzinę, nie? Znaczy za mecz, tam nie wiem. Więc widzowie tak, wyjdźmy sobie tym parkingiem i wam pokażę główne wejście. To sobie tam musimy szybko pobiec. Jeszcze nie będę pił potki, bo jeszcze musimy iść na drugą stronę. Ja wam, widzowie, będę pokazywał na każdym odcinku, jak się coś będzie zmieniać. Na początku albo na końcu. Więc dobra, tu mamy jeszcze historię, no ale już tego nie będę czytał, bo to trochę długo zajmie. Mamy tak, Strago de Pustynian. Tu w sumie mogę wam pokazać. Tu możecie sobie przeczytać, zapauzować. Tu jest tak, no to ten stadion się nazywa Strago de Pustynian. Nie wiem, jak to ma jakiekolwiek znaczenie. O. Filipek się wam nawet pisze. Dokładnie. I tak, idziemy sobie, może nie wyjdziemy na trybunę A, tylko wyjdziemy tutaj. Choć w sumie możemy wszystkie trybuny odwiedzić. I tak się ogólnie prezentuje stadion. Napiszcie, jak wam się podoba. Tu mamy technologię jakąś taką. Przez to są te półpłytki, co denerwowały Filipeksiora w filmie. No, żeby oczywiście dostarczać sygnał i żeby tu się podświetlało tak. Mogę wam w sumie nawet pokazać, choć nie, bo ja nie wyjdę stamtąd już. Więc mamy tak o, taki stadion. Więc sobie pójdźmy może tutaj. Tu mamy oznakowanie, gdzie jest exit, ale tu mamy oficjalny sklep. Tutaj wszystko już zostało powyprzedane. Nie wiem, czy tak to się mówi. Idziemy dalej. Tu mamy biuro trenera, nie przeszkadzać. Tu ogólnie sobie trener siedzi i chilluje bombę. Tak naprawdę to on tutaj nie siedzi wcale prawie, ale jak jakiś transfer trzeba dopiąć, to mogą przyjść sobie zawodnicy. Tu mamy tak, zakaz wstępu nieupoważnionym, ale co tutaj jest tak naprawdę? A, tu jest sala prezentacyjna, tu się staje zawodnik i robią mu zdjęcia. No takie coś było w FIFA też. Więc wychodzimy stąd i idziemy dalej. Tu mamy trybuny B. Tu jest tak, żeby nie wyskoczyć, no ale i tak można stąd wyskoczyć. O.
Tu coś takiego się zrobiło. I tak stąd można wyskoczyć. Jakby się chciało, więc to nic nie daje. Ale ogólnie to są wyjście na trybuny, no nic specjalnego, tak? Idziemy dalej. Tu mamy zejście na parking i mamy też muzeum klubu. I wszystko tu poznikało niestety. Nie wiem, ktoś to musiał zabrać. Później mamy salę wywiadową tam. Tu mamy exit. I idziemy do sali wywiadowej może. O proszę. Tutaj zawodnicy siedzą albo trener i gadają. Ogólnie ta sala jest spoko dosyć. Później idziemy jeszcze. Czy ja coś pominąłem? To mi się tylko zdaje. Nie, nie pominąłem nic, więc idziemy dalej. Tu mamy WC i też, no tutaj jest WC i tutaj jest jakieś pomieszczenie, gdzie piłkarze mogą autografy dawać. Choć to jest raczej nieważne. Wejdźmy do WC męskiego. No ogólnie no nie wygląda to najlepiej, no ale trudno. Mamy też pokój techniczny. Tutaj. Kurde. Tu mamy jakby operację, możemy operować co tamtymi światłami, albo je włączyć, albo wyłączyć, no przed nimi, no jakoś nic takiego specjalnego. Idziemy dalej. Tam jest exit i tu mamy trybuny C. Aj. Tutaj to zniszczmy, bo coś się tutaj popsuło z tym szkłem. Widzę, że jeszcze na tamtej trybunie D trzeba to będzie zmienić. Jeszcze lecimy dalej. O, tu mamy zejście. O, i tu jest trybuna B. Tutaj też to zrobimy, żeby było zejście. Ogólnie to jest chyba taka najgorsza ta trybuna D. Jakby najbardziej zaniedbana, bo nikt tam nie siedzi prawie. Znaczy ona jest chyba trybuną gości w ogóle. Tu mamy exit i tutaj mamy oddział medyczny. Tu mogą sobie zabrać zawodników, jak jakiś będzie się źle, no na przykład, nie wiem, jakąś kontuzję dozna, to widzicie, może sobie tutaj elegancko być przeniesiony, jak to nie jest jakaś mega poważna kontuzja. Mamy tutaj chyba komentatorów pomieszczenie. Tak, i oni sobie oglądają. Nie było miejsca tam zrobić, wiecie, na stadionie, więc jest problem. Teraz, bo nie mamy wyjścia. Dobra, zrobimy taką różnicę.
O, proszę. I to w sumie wszystko chyba ze stadionu. Widzowie, Filipekcior powiedział, że mam wam powiedzieć, że to są prezydenci, no. Niestety przegrałem głosowanie na prezydenta, no i został nim Wiktor. I został nim Paglowa, nie wiem, czy go kojarzycie, no tego, co go znalazłem w tej strukturze w tym jednym odcinku. No i wiceprezydentem jest Filipekcior. Więc no całkiem spoko, no ale ja nim nie zostałem, no. Szkoda. Ale dobra, pójdźmy dalej. Bo Starego Depustynia mamy już zwiedzony. To została nam druga część miasta i to. Tutaj jakby, no to będzie hotel jakiś taki duży, no ale nie wiadomo kiedy. Więc stąd już w sumie możemy iść. I teraz przyda mi się ta potka speeda, żeby szybciej dojść przez ten most, bo on jest dosyć długi. No ale nie miałem jak zrobić innej ulicy. Jeszcze będzie oczywiście. Ale na razie jest to jedyna droga. A i ogólnie wam nie powiedziałem. Tamten rynek, gdzie jest ten mój pałac, to jest rynek pałacowy, a to nie jest rynek główny. Tutaj mamy rynek główny. Za chwilę tam pobiegniemy. Jesteśmy tak naprawdę na nim. I proszę bardzo, jesteśmy na rynku głównym. Pobiegnijmy sobie może tutaj, bo tutaj jakby nic nie będzie ciekawego z tymi pierwszymi budynkami. I tu mamy ratusz główny w mieście Jachowo. Tu mamy kafe i jest ona otwarta. Choć tak naprawdę tam nie ma nawet w środku nic. Tu mamy żabkę. Bardziej zapkę, a nie żabkę. No i ogólnie tutaj... A, w tym tutaj nic nie ma. Więc biegniemy dalej. Tutaj mamy restaurację jakąś. Biega tu. Tutaj sobie w okienku zamawiacie. Całkiem spoko. I tutaj gdzieś, to było chyba tutaj, jest mój sklep z enchantami. Jeszcze tam nie ma żadnych enchantów, no ale jest. Więc Proszę cię bardzo. Tu będzie magazyn, no nie ma nic w magazynie. I wypijemy sobie jeszcze tą jedną ostatnią, bo to już jest tak naprawdę koniec naszej oprowadzki. I idziemy tam. Schodzimy i mamy tutaj, będą postawiać wzdłuż budynki, oczywiście takie. I tutaj jest tak, Bino, to jest taki sklep. I mamy budynek Sejmu. Wchodzimy, tutaj mamy szatnię, tutaj możesz sobie dać rzeczy i tu mamy już salę taką całą. No ja nie wiem, co się tu będzie odbywać. No ogólnie cały budynek jest spoko ogólnie. Więc widzowie, ja wam już mogę powiedzieć, że to w sumie tyle jest, bo już nie ma nic więcej raczej w tym mieście. Jak coś dobuduję, to wam pokażę w następnym odcinku. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Stawcie łapę w górę, suba i pa!